No i kolejna kwestia, którą bardzo fajnie powiedział Donald Trump, skłaniając się tutaj słownie do Grenlandczyków, takich nazwę, <laughs> że w referendum, które tutaj mają prawo ogłosić, może by się zastanowili nad tym, czy się nie przyłączyć do Stanów Zjednoczonych, gdyż dajemy im bogactwo i dajemy im, co dajemy im? No, dajemy bezpieczeństwo, słowo klucz.
Bezpieczeństwo. Ja myślę, że Donald Trump może skorzystać z doświadczeń swojego przyjaciela Władimira Putina w zakresie referendum i na przykład skopiować jego doświadczenia z referendum krymskiego. No wszakże to są dwaj przyjaciele, no coraz bliżej ze sobą współpracują, no a Putin ma doświadczenia w organizowaniu takich różnych referendum.
Myślisz, że tutaj know-how zostanie udostępniony?
Tak, know-how, dokładnie tak, że udostępni know-how. To właśnie miałem na myśli. Dobra, ale poważnie, bo ja mam wrażenie, że Donald Trump prowadzi politykę państwową, jakby zarządzał jednym ze swoich przedsiębiorstw. Tak, Donald Trump był udanym biznesmenem, ale on parę biznesów położył.